Cześć Wam, Tomek Longboardy kropka p l, największy sklep longboardowy w Polsce. Zaprezentuję Wam dzisiaj deseczki prosto ze stajni Landyachtz. Dwa modele, jedna trzydziestka siódemka, jedna czterdziestka Landyachtz Drop Carve. Właśnie tutaj Adam Wam pokazuje trzydziestkę siódemkę, trzydziestkę siódemkę. Za sekundę zaprezentuję właśnie taką czterdziestkę. Mega wypaśne, freestyle'owe i mega uniwersalne deski. Coś, do czego Landyachtz nas przyzwyczaił. Top quality, najlepsza jakość właściwie dostępna na rynku. Jak widzicie, dechy są długościowo takiej, takiej różnicy, a na jednej z nich zaprezentuję Wam podstawowe takie rzeczy, którymi te deski się charakteryzują. Decha jest to tutaj taka, jak widać, kanapka bambusowa, ale dosyć sztywna, dzięki czemu mega fajnie y, można na nich zjeżdżać, można na tych dechach mega dobre slajdy robić, a dodatkowo kickery, które po prostu podbijają tą dechę mega dobrze. Decha ma zarąbisty pop, dzięki czemu wszelkiego rodzaju yy, triki na nich wykonacie. Jak wspomniałem już wcześniej, jest to bambus poprzeplatany włóknem szklanym, co naprawdę nadaje tej desce sprężystości oraz ma mega, bardzo mocną wytrzymałość. Standardowo decha montowana jest na trakach Bera oraz kółeczkach, w tym akurat mamy tutaj już pod zamówienie montowane koła Sector nine, Race Formula Wheels, uniwersalne kółeczka i do slajdów, i do zjazdów, i do slajdów, i do powiedzmy na miasto też będą bardzo fajne. Decha w dropie oraz w rockerze, dzięki czemu środek ciężkości jest trochę jeszcze niżej. Na maksa daje to dobre panowanie nad deską. Już widzieliście, od góry decha posiada takie oto logo właśnie Landyachtz. Świetne sety, jeżeli szukacie uniwersalnej dechy i do szybkich zjazdów, i do freeride'u, i też do na miasto, czy też do właśnie freestylu. Będą to naprawdę bardzo dobre deseczki. Jedna dłuższa, druga krótsza, to już każdy będzie wiedział, co pod daną osobę jest lepsze. Dłuższa posiada taki oto flex. Właśnie, mam nadzieję, że tutaj będzie dobrze widać na filmie. Flex leciutki, bardzo dobrze się oddaje podczas pompowania. Krótsza decha. Flex nieco mniejszy, wiadomo, krótsza, ale również występuje także podczas właśnie jeżdżenia po mieście, czy też podczas pumpingu będzie bardzo dobrze oddawała po prostu energię całą. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tych desek, piszcie do nas, chętnie odpowiemy na wszystkie wasze maile. Subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie inne nasze filmy. Landyachtz, longboardy kropka p l.